Cześć, ja jestem Bambik!
Cześć, jestem mokry.
Siemano, jest Natek.
A w tym odcinku razem z Natkiem i Mokrym będziemy odpowiadać na wasze najbardziej hardkorowe pytania, które zadaliście na mojej społeczności. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapeczkę w górę, wbijajcie na kanał Natka i Mokrego, które się znajdują w opisie, a my co? Lecimy z odcineczkiem. Więc my uruchamiamy deathruna i zaraz przechodzimy do pierwszych pytań.
Zdej mi tego zgrzybusowanego banana z siebie.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie bij mnie, mokry. Wejdźmy do jakiegoś świata, chodźmy do...
O nie, za co to jest za kod?
Co?
Nie, to trzeba zmienić w montażu.
O nie, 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 nie. Tak nie może być.
To tak działa.
Dobra, co my, gdzie my jesteśmy? Okej.
Uuu, ej, dobra, to już się zaczęło.
Okej, więc w takim razie będzie to wyglądało tak, że jak przejdziemy pierwszy poziom, to po prostu będziemy musieli odpowiedzieć na hardkorowe pytanie, więc no.
Co? Aha.
Dobra, ja tu przechodzę. Mokry, czy przeszedłeś pierwszy poziom? A nie na...
No tak, ale właśnie nie, co tu zrobić?
Tu jest jakiś problem.
O lol, aha, a dobra.
Co się stało? O, jest! Chyba odblokowałem drogę, dobra. Więc idziemy dalej, więc chyba pierwszy poziom przeszliśmy, mi się wydaje, tutaj.
<laughs> Dobra, dzięki za ogarnięcie
Ajaj. Ale pierwszy poziom przeszliśmy, bo tutaj, gdzie jest X, to jest pierwszy poziom, więc chodźcie tutaj do mnie. I będzie pierwsze pytanie, dobra. Pierwsze pytanie od widza to jest, czy nagrywasz dla pieniędzy, czy z własnej pasji? To może Mokry zaczniesz. <laughs>
Ja nie zarabiam nic z YouTube'a, nawet nie mam włączonej tej opcji, no bo tam nie spełniam jakichś rzeczy, ale jeśli chodzi o Fortnite'a, kod twórcy, no to nie mogę się tym niestety podzielić. A jeśli chodzi o donaty, to większość z tego przeznaczam na konkursy, więc totalnie nie nagrywam dla pieniędzy.
Dobra, więc teraz Natek czy ja?
No co mogę ja teraz odpowiedzieć na pytanie?
Dobra.
Dobra, <laughs> czy nagrywam dla pieniędzy, czy z pasji? No cóż, no ja tutaj w przeciwieństwie do Mokrego, no nie mogę powiedzieć, że nie zarabiam z YouTube'a, bo zarabiam, mam włączoną tą opcję, ale no szczerze mówiąc, gdyby nie pasja, to nigdy ten kanał by nie powstał, bo nigdy bym nie myślał, że tak się to rozrośnie i że kiedykolwiek w ogóle zarobię chociaż grosza z tego w ogóle, z robienia filmów. Dlatego no myślę, że to jest pasja, a pieniądze to jest raczej taki dodatek do tego, który i tak przeznaczam w sumie na kanał, na rozwój kanału.
No dokładnie. Też się z tym zgadzam, ponieważ właśnie jakby nie pasja, no to po pierwsze byśmy nie zaczęli nagrywać, gdy przez pierwsze około półtorej roku nagrywania no nie miało się tej opcji włączonej, więc no zarabianie jest przy okazji po prostu.
Ja nadal nie mam.
A tak to no pasja przede wszystkim, jak widać, rządzi. Dobra.
Ej, chłopaki, tylko u mnie kuma 3 sloty.
Co? No ja mam...
A no, u mnie też!
Ej, bez jaj.
Dopiero teraz zauważyłem.
<laughs>
Dobra, <laughs> jak my to mamy przejść teraz?
Dobra. Tuszę, o, easy.
Co?
<laughs>
Co?
Co? Co on zrobił?
I tam, gdzie jest mokry, jest kolejny poziom.
O, lol, myślałem, że tego nie zrobię.
A nie myślisz, że to jest bait i musimy wskoczyć do tego
Ajej, prawie.
O, dzięki Bambik.
portalu?
Jaki natek.
<laughs> Trochę źle się czuję, bo drugi raz zrobiłem taki ten.
W sensie nie impulsów, ale... O, jest, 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 jest. Hop! I ja czekam, więc jeszcze mokry.
Dobra.
Jest!
O nie.
Dobra.
Dobra. Kolejne pytanie.
<laughs>
Nie wiem, co w tym jest hardkorowego, ale dobra, takie pytanie od widza, czy masz dziewczynę?
No.
No, mam dziewczynę, już w sumie jesteśmy 11 miesięcy razem, także już trochę długo. I no mam, no.
Dobra, teraz mokry. <laughs> No mokry, gadaj, no. Ty króliku, ty.
Czekaj, musi sprawdzić w internecie.
<laughs>
No dobra, powtórzcie pytanie, no bo mama zrobiła mi wjazd na chatę.
Czy masz dziewczynę?
Ale nie.
No ja też odpowiadam, nie mam. No i przechodzimy do następnego deathruna, dobra. Za tamtym kółkiem jest kolejny poziom, z tego co
<laughs>
Ja widzę, że z Natkiem tutaj mamy zgrane tuło, będziemy cię gnębić, Bambik.
widzę. Ej, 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 to... Dobra.
Uważaj! O, dobra.
Okej, i chyba tam jest kolejny poziom, tak mi się wydaje, bo to takie coś. Oj, oj, oj. Okej.
Ten co zrobił chłop, gdzie wyskoczyliście?
Okej.
Ale to fajne.
O, ale fajne.
Ej, dobra.
Nie masz
Kurczę, to nie wygląda
O
tak fajnie.
jakoś mega...
kurde, ja za dużo levelów przeszłem, dobra.
Dobra, to mokry tam czekaj na nas.
Dobra, porobione, porobione.
A ja nie wszedłem.
A tu kolejny level. A dobra, to mamy robić już kolejny?
Czekajcie, czekajcie. Nie, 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 poczekajcie tam na mnie.
Nie przypadkiem.
<laughs>
No bo on już zrobił kolejny.
Ej, to jest takie easy, a ja nie potrafię przejść. Nie, no.
A no właśnie, no rzeczywiście.
Dobra. Idę do was. No nie, nie mogę skoczyć. Ej, nie wiem, mokry to cheater. Zawsze mi był.
Ej, właśnie, coś nie
<laughs>
I...
tak.
Jest! Jestem! Gdzie jestem?
Dobra. <laughs> Ten jak
<laughs>
Słucham pytanie, Bambik.
Dobra, więc tu jest takie pytanie. Już mówię. Pytanie kolejne. Kanał na YouTubie czy 100 tysięcy złotych?
Ja szczerze, jakby 100 tysięcy złotych to 100 tysięcy złotych, jak kanał na YouTubie to jest dla mnie coś bardzo ważne, to jest dla mnie bardzo ważna rzecz. I tak naprawdę nie wiem, co wybrać, ale chyba bym wolał zostać przy kanale na YouTubie, bo no ten, no, kocham to po prostu, no.
Ja ogólnie, no 100 tysięcy złotych to logiczne, że jest ultra, ultra, ultra dużo, ale jeżeli załóżmy za 100 tysięcy złotych miałbym rezygnować załóżmy z, nie wiem, z pasji, tak to mogę powiedzieć, no to byłby dylemat, ale raczej no kanał na YouTubie, no bo tak, no tak, tak po prostu.
No nie wiem, jak dla mnie kanał YouTube jest dużo więcej warty niż 100 tysięcy złotych, ale jak ktoś by mi zaoferował, to bym wziął te 100 koło i odkupił z powrotem kanał, jelo. Bym zrobił takiego tipa.
<laughs> No, w sumie, ale 1000
<laughs> W sumie no.
<laughs>
IQ, bez jaj. No właśnie, mokry.
Ale nie ma stuprocentowej szansy, czy tobie by sprzedali ten kanał.
Okej.
No w sumie to też racja, tak powiem.
Za 100 koła? Kurde. I.
Jest, kolejny poziom, dobra, chodźcie, kolejne pytanie. Tu co dwa poziomy jakby tak robimy pytania, jak widać.
Dobra, dobra.
Dobra.
Tylko najpierw czy muszę tam dojść jakoś, o kurde.
Dobra.
Miałem przez tego wirusa, czy tego wszyscy siedzą w domu i jest ping.
<laughs> Oj, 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 no dobra. Takie pytanie, no. Gdybyś musiał, kogo z rodziny byś uśmiercił? <laughs>
Brata.
Mi jest trudno odpowiedzieć na takie pytanie, bo wszystkich kocham tak samo.
Nie no nie.
To moja rodzina. Więc nie wiem, co wybrać.
Nie no, szczerze, no nie wiem. <laughs> Lol, to jest bardzo trudne pytanie. No teraz tak powiedziałem brata, nie? No bo jest trochę, no każdy ma młodszego, no nie, nie każdy, ale no każdy ma brata, który no nie wiem, irytuje, czy tam kuzyna, czy kogoś.
Mam młodszą siostrę. Ja.
No nie wiem, no <laughs> to jest bardzo trudne pytanie, szczerze, no nie wiem, czy kogo byśmy wolał, to już wolałbym samego siebie zabić, bo też się
No, no.
No, ja w sumie też właśnie chciałam to
nie zabili.
No, ja też chciałem powiedzieć.
powiedzieć. A ty, Bambik?
Też, to już chyba siebie bym uśmiercił, jak już coś najprawdopodobniej.
No, no właśnie.
Dobra, kolejny poziomek.
Tam do góry.
A impuls, impuls.
Ej, no ma krytyk.
Ten jak mnie wywalił!
Ale grzyb. No
A
<laughs>
nie.
easy z wami.
Dobra.
Dobra, jestem na następnym levelu.
Dobra, teraz moja kolej, elo.
No i to się wywalił.
<laughs>
Ja nie mogę. Trzeba tam...
To będziesz widział, to będziesz widział, to będziesz miał znaczek skok.
Ty się tak świecisz?
O, jestem, gdzie jestem?
No, no, też się tak świecę właśnie, nie wiem.
Ja już przestałem, ale
Dobra. Jest, gdzie jestem? O, dobra, jestem tam.
Poczekaj, poczekaj. Była emotka czerwona karta, muszę level.
I jestem! O, witam, witam. Dobra, chodźcie po pytanko tutaj do mnie. Co byś wolał? Zjeść banana czy wygrać grę w Fortnite? Co to za pytanie upośledzone?
Według mnie bardzo łatwe. Ja bym wolał zjeść banana.
No ja też. <laughs>
W obecnej sytuacji to już w ogóle.
Nie no, banan by był jedzony, nie? To chyba prosta, prosta sytuacja.
No kurczę, jak przejść kolejny poziom? Gdzie w ogóle iść?
Tam musisz po prostu, nie wiem, zmieniać ładunek. <laughs>
Dobra, chyba tak. Aj!
Oj, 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 oj.
Ale to było...
Było blisko.
Tak. Dobra. Jest! Dobra, i przy następnym będzie kolejne pytanie. O, piona, piona. Następne pytanie. Czekajcie, my tu poczekamy na Natka jeszcze. O, w ogóle pozdrawiam 1000 pingu. <laughs> Dobra. Pytanie, czy Fortnite sprawia ci przyjemność z grania?
Powiem szczerze, że zawsze mam takie chwile, kiedy Fortnite'a mi się chce strasznie grać, ale to trochę szybko mija. Ostatnio dosyć mało gram w Fortnite'a, ale chcę to nadrobić.
Dokładnie.
Nie wiem, Fortnite fajna gra, bardzo lubię, ale czasem no, mija ten czas, w którym mi się chce grać po prostu w niego.
No więc teraz Natek może.
Okej, no to ja w Fortnite'a gram od sezonu pierwszego, także staż, jeżeli chodzi o tą grę, mam długi i gram naprawdę bardzo długo w tą grę. I szczerze powiem, że ostatnio, no jak wszyscy wiedzą, sezon pierwszy chapteru drugiego nie był jakiś super i nie było super, się działo jakoś niewiele i trochę mnie zniechęcił do gry.
Ale no czasem mam takie fazy, że tak jak ostatnio wbijam do Fortnite'a i gram cały dzień w grę, nie?
No to właśnie...
Także
To widzę, że to u każdego, bo Bambik też tak ma.
No, dokładnie, ja też tak mam, że po prostu załóżmy ja Fortnite'a ogólnie tak to nie gram dla wolnego czasu czy coś, ale po prostu czasami tak raz na tydzień, bo ja Fortnite'a zazwyczaj tak gram, żeby pograć sobie tak to raz na tydzień albo raz na 2 tygodnie. No bo po prostu czasami mam takie momenty, że tak mi się chce grać w Fortnite'a, przez kolejne 3 dni gram dużo w Fortnite'a, a później na 2 tygodnie mam jakby przerwę, jakby, no nie wiem, po prostu jeśli chodzi o takie mapki deathrun i w ogóle to mi się mega fajnie gra. A jeśli chodzi o takie zwykłe gierki, no to raczej mi się troszeczkę to znudziło, ale mapy, boksy i te sprawy na kreatywie, no to moim zdaniem, no mega fajnie.
jak oni chyba omnibusy jak tą mapę robiły.
Przeszedłem! Nie, prawie! Prawie przeszedłem.
A tam trzeba podskoczyć jeszcze, o ja.
No.
No właśnie, też się na to nabrałem. Widziałeś to, Bambik? Widziałeś?
Nie.
Pakowałem się przy tym i mi spadło.
Co? Czemu nie mogę podskoczyć?
Dobra, ja przejdę to, ja dam radę.
No, już wiem, jak to chociaż zrobić.
Ajajajajajajaj.
Kurde.
Nie!
Jak to zrobić?
Musicie jakby nie skakać przy tym chyba wyskoku, nie pamiętam.
To działa.
Kurde, a mi nie idź coś.
Nie.
No, ale to będzie teraz trudne.
Co?
Na środek, musisz tak się poślizgnąć. Tak, tutaj poczekamy na Natka i będzie kolejne pytanko.
Okej.
Tutaj.
O, idzie, idzie, dobra.
Kurde.
Ajajaj.
Bambik, przybij piątkę. Czemu Natek ma najmniej punktów i jest na miejscu pierwszym w tej tabeli jakiejś?
<laughs>
Ja nie mogę.
Ja nie dam rady tego zrobić.
<laughs>
Ta piosenka jej nie
Dobra.
O, jest, dobra.
pasuje.
Jest, dobra. Tutaj kolejne pytanie i widzę, że to jest bardziej pytanie chyba do Mokrego i mnie. Nie wiem, jak to być.
<laughs>
<laughs> Czy Mokry jest z tobą spokrewniony?
Dużo osób myśli, że tak, ale totalnie nie jesteśmy spokrewnieni.
W sensie... Jak to nie? Jak to nie? Częściowo jesteśmy spokrewnieni, bo ogólnie Mokry to równa się bananus grzybus, więc częściowo
Mopsy i banany w starej... No tak.
<laughs> Co?
można... <laughs>
Częściowo to tak, ale tak in real life nie.
Ale z drugiej... No tak, dokładnie. Bardzo mądrze.
Ale właśnie mnie to wkurza, bo dużo osób myśli, że my jesteśmy braćmi.
A nie jesteśmy?
Wiadomo, że tak, ale tak step.
Dobra, kolejny poziom. Pyk. Pyk. Ej, co to jest? <gasps> Musisz przeskakiwać.
<laughs>
No to. Ajajaj. Nie, dobra, to jest...
A, o, przeżyłem.
Dobra.
A, jak przyszedłem, dobra. Nie, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Co?
Jestem omnibusem jakimś.
Jak mnie to zabiło? Właśnie nie, już byłem przy końcu.
Jest! Jest! Elo! Dobra.
Ej, bo mnie kopiesz.
<laughs> Dobra, przepraszam. Mokry, musisz obserwować. Uwaga! Idzie. Szybko, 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 idzie za tobą.
Lol.
<laughs> Idzie.
Dobra, jest.
Widzę chyba, że się skończyły hardkorowe pytania. Są jeszcze dwa inne pytania, takie bardziej od Q&A, jak to może być. Bardzo trudne pytanie, po prostu takie hardkorowe, że nie mam słów. Banan czy truskawka?
Oczywiście, że banan.
Ja każdy wie.
Truskawka.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nie no, banan.
Ej!
Banan, banan, żartuję, zobacz, ma nawet sok z bananów.
No, dokładnie, bananowiec wygrywa. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? Oj, oj. Oj, co jest? Ej, co to jest?
Co tam było?
<clears throat> Dobra, jeszcze raz.
<laughs>
Hop.
Dodaj hard
Co?
A to trzeba
bassa do tego.
A! Bo to trzeba pojedynczo wejść, to trzeba pojedynczo wejść.
skakać. A, to easy, po prostu skakać trzeba. Dobra.
Mm.
Skakać, już jestem, przyszedłem. Co? No, na każdym kwadracie musisz raz skoczyć.
A, dobra, już wiem chyba jak.
I wtedy będziesz szedł cały czas. Nie zgin.
Jeśli ja skaczę i wtedy spadam.
Jak to? Ja już czekam.
Pierwszy kwadrat musisz po prostu przejść.
No, pierwszy przejście, a później skakać. O, jest.
No dobra.
Dobra, więc już chyba zostały ostatnie dwa pytania. Albo jedno pytanie nawet zostało, chyba ostatnie. Ile macie lat? W sumie ja mogę zacząć, dobra, to ja mam 14, mokry.
Ja też mam 14?
Cichaj, Grzybie, masz 13, nie kłam. Każdy...
Jak mam? 3 marca skończyłem! W tym roku 14.
No dobra, no dobra, niech ci będzie.
Dobra, ja mam 16 lat.
U, to natek najstarszy.
Jestem trochę starszy, no.
Ej, to w dół jest pokazane. O, co?
No, bo to musisz Co? Co ty zrobiłeś?
Ło, ale patrz.
Nie wiem, jak to zrobić, pa. Albo że to jest jakiś basic.
A, tutaj. To ma sens.
Tak, kółko.
Nie, to kółko to nie jest bait, to trzeba tam wlecieć.
Ej, to jest skomplikowane trochę. Chyba, pyk. Okej. I pyk. Okej, przez kółko. Okej.
I tu nie możesz bo przelecieć, no.
Jest! Jestem!
O, lol, ja przeleciałem. <laughs>
Dobra, to jeszcze jeden poziom i będzie pytanie. Mokrzy.
A ja? Bo ja nie wiem, z tego pierwszego muszę tam skoczyć, czy z tego drugiego? No, <laughs> no z drugiego trzeba, nie bejtuj mi nawet.
A... <laughs> Dobra, czyli kolejne, chodźcie tutaj. Pyk. I to jest easy w sumie. O!
To jest easy, że to się
Najtrudniejszy level, jaki
<laughs>
wywala.
znam.
<laughs> Oj, oj.
Dobra.
No a więc tylko chyba jestem progamerem, tak?
Okej. I... No to.
Co? Ja się ześlizgnąłem, o co chodzi?
Ja też.
Poślizgnąłem się na bananie.
Ja nie mogę, najgorzej.
<laughs>
Mokremu to się często zdarza ogólnie. Nie, ej, ja tego nie przejdę.
Oj, oj.
<laughs> No właśnie, to nie moja wina, to banan śliski jest.
Śliski banan.
O, jest. I uwaga, ostateczny skok. <laughs> Dobra, czyli ostatnie pytanie na dzisiaj. Dobra, ostatnie pytanie na dzisiaj to banan czy banan agent?
Tak jak powiedziałem na początku odcinka, bananów, agentów nie szanujemy. Szanujemy tylko normalne banany. Znaczy nie wiem jak Natek i Bambik, ale normalne banany to ja szanuję, kocham je.
Ej, ej, ej.
Ale agenty to takie trochę... No, nie
Dobra, Natek, co?
W ogóle jak jesteśmy przy bananach, to ja mam jedno pytanie.
poszło.
No.
Powiedzcie mi, gdzie to ma głowę?
Co?
Gdzie mam strzelać, jak chcę strzelać w głowę?
Tutaj.
<laughs>
Wiadomo, że strzelasz w nogę.
Co? Ja nigdy nie wiem, jak strzelać w głowę w ogóle. O co chodzi z tym skinem? Nie no, ale wracając do pytania, to w sensie Agent Banan mi się bardziej podoba, jeżeli chodzi o design, jak mam być szczery, niż zwykły banan.
Mi ogólnie bardziej się
Co ty powiedziałeś?
podoba bardziej zwykły bananowiec, ale wziąłem tym razem agenta, bo bananowiec zwykły jest taki.
<laughs>
I jeszcze widzę, że tutaj jest ostatnie chyba pytanie do mnie. Czemu jesteś bambikiem, a masz awatar bananka? O właśnie, to teraz to powiem, ponieważ tak już jest. <laughs>
Ponieważ tak już jest.
Nie no, ale to to samo jak na przykład czemu Ernest się nazywa Ernest, a ma załóżmy awatar kota, bądź nie wiem czemu Mokry się nazywa Mokry, a ma awatar mopsa.
Gdzie tu trzeba iść?
No bo <laughs> każdy to jest nazwa, a jakby, nie wiem, a awatar jest no inną sprawą.
No.
Na życzenie Mokrego zmieniłem bananowca, a ja się będę z wami żegnał. Wbijajcie jeszcze raz do Mokrego i Natka, zostawcie tutaj subika, łapeczkę w górę, tak 1500 łapek i kolejny odcinek z tą ekipą. Dajcie znać, czy chcecie więcej, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia.
Bajo.
Czuję się, jakbym miał obstawę z bananów.